Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Bonjour, le tour toujours. Attachez vos baguettes, c'est parti.
Dokładnie tak. Bonjour, bonjour i z tej strony pseudoprofesor Piotr Klin. No i kolejny odcinek Coup de France. Tak jak e, mówiłem, nie oszukiwałem. E, będzie to Coup de France, Coup de Franca, Coup de krótka, ponieważ my dzisiaj, e, można powiedzieć, mieliśmy swój z Pawełkiem podcastowym wkład w Tour de France. Może nawet słyszycie go w tle, bo właśnie jeszcze się pakujemy, jesteśmy, nada, nadajemy prosto z serca polskiego kolarstwa, z serca Polski, czyli z toru kolarskiego Pruszków. No i dzisiaj my się przyłożyliśmy do Tour de France, bo z takich ciekawostek ustawialiśmy czasówkę Marty Lach przed, no przed Tour de France kobiet. Także jeżeli tam jest czasówka, to można powiedzieć, że byliśmy aktywną dzisiaj częścią Tour de France, a nie tylko niemymi widzami tego przedstawienia. No a dzisiaj Bourg d'Oisans do Saint-Étienne, no to Saint-Étienne klasyczny taki mm, transitional stage, taki ni to góry, ni to płaskie, asfalty w, w wątpliwej jakości. No i może tak jak, tak jak mówiłem, no musi być odjazd, musiał być odjazd. No a dzisiaj jak w ten odjazd zabrało, zabrał się Filippo Ganna, jak zabrał się Stefan Kung, no to było komu kręcić. Do tego zabrał się nieprzypadkowo Mads Pedersen. Do tego mamy jeszcze paru zawodników takich jak Jorgens, Matteo Jorgensen, jak Fred Wright, także mocny odjazd. No i teraz był pojedynek, czy sprinterzy dadzą radę na tyle trzymać tempo, bo Jumbo-Visma bo chciał być z przodu, żeby się nie przewrócić. To nie był dzień dla Jumbo-Vismy, to był dzień dla teamów, bądź teamów sprinterskich, pojedynek, teamy sprinterskie kontra ucieczka. No ale jak w ucieczce mamy mistrza Europy, mamy mistrza świata w jeździe na czas, no i oczywiście tam na pewno byli oni podpuszczani przez tych współuciekinierów, żeby nakręcać tempo, no bo przecież to, to są najlepsi, tak, potrafią to robić. Także panowie nakręcali to tempo, no a w pewnym momencie, kiedy teamy sprinterskie, no i może zostałaby ta ucieczka skasowana, ale na siedemdziesiąt jeden kilometrów do mety jeden z zawodników Lotto Soudal wyprostował zakręt, zanim Ten zakręt wyprostował następny zawodnik Lotto Soudal, podcinając Caleba Ewana. On tam już tak upadł, strasznie się zwijał, że wyglądało, że raczej nie pojedzie dalej wyścigu, no ale niestety był to zły moment, żeby się przewrócić, bo Alpecin Fenix nakręcał tempo z przodu, żeby gonić tych uciekinierów. No a tutaj Caleb Ewan, Lotto też nakręcało tempo, no ale jako że Caleb Ewan e, się przewrócił, musieli na niego poczekać, więc gonili peleton zamiast gonić ucieczkę. Tutaj też taka ciekawa sytuacja, bo potem nawet samochód Alpecinu Fenix, który nakręcał to tempo i gonił ucieczkę, pomagał Calebowi Ewanowi dogonić peleton, czyli taki, no można powiedzieć, ładny gest tutaj ze strony teamu Alpecin Fenix, że aż w pewnym momencie jak się holował na, na, na klapie Ewan, podjechał komisarz wyścigu i mówi, co tu, proszę nie holować, i pokazał tylko ręką, żeby odjeżdżali, odjeżdżali. Oni tak machają, co przecież my, co my odjeżdżamy, nie jesteśmy z jego teamu. Więc oni potem odjechali, gdzieś tam się jeszcze bokiem wcisnął samochód Lotto Soudal między komisarzy wyścigu, a między ten samochód Alpecina, dalej zaczął holować tego Ewana tak z trochę dalszej odległości. No ale to oznaczało, że tak jak mówię, peleton nie gonił pełnią mocy teamów sprinterskich. Gdzieś tam dosyć smutno wyglądali, wyglądał Jakobsen, tak jak mówię, Ewan go, gonił, także w pewnym momencie w pewnym momencie ta, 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 ta cały czas przewaga jakoś nie spadała znacząco ucieczki, no i teamy sprinterskie odpuściły, było takie rozluźnienie na czterdzieści pięć kilometrów do mety, no i przejął tutaj, przejął pogoń, została przejęta przez Team Bike Exchange, no bo oni oczywiście mieli Michaela Matthewsa, który nie zabrał się w ten odjazd, co duża tutaj gafa z jego strony. No ale tak, no i tu było tak zabawnie, bo już tak gonili, tak na tych właśnie zjazdach, na tych krętych drogach dookoła Saint-Étienne jeden z zawodników nawet zrobił praktycznie, przeleciał prawie przez, w zakręcie go postawiło prawie i wyleciał prawie z zakrętu, taki ślizg koniem na dwóch kołach delikatny, ale to ustał. Także pogoń szła pełnym gazem, ale ta przewaga nie spadała, nie spadała, no bo tam z przodu Kungana, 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 Petersen, Kungana, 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 Wright. Także po chyba trzydziestu kilometrach ucieczki był taki moment, kiedy chyba Matthews już nawet musiał wyjść na przód, tylko tak machnął głową, głową, tego nie skasujemy, więc już było wiadomo, że na trzydzieści kilometrów, że ta ucieczka dojedzie. Zaczęły się ataki, zaczęli atakować Petersena ci czasowcy, no bo wiedzieli, że on ma najlepszy sprint, ale w pewnym momencie to Petersen zaatakował w momencie, kiedy Ganna sięgał po, po żel, wyskoczył mu zza pleców i tak pociągnął za sobą Wrighta, pociągnął za sobą Hugo Houela. No i ci czasowcy zostali ujechani razem z Matteo Jorgensenem. No a ze sprintu, ze sprintu kto miał wygrać? To mistrz świata, także Mads Pedersen w końcu coś tu ugrywa dla Treka. Drugi Fred Wright, ten młody, młody Brytyjczyk, trzeci Kanadyjczyk Hugo Houle. Czasowcy dojeżdżają, to im biorą w szczęki Kung przed Jorgensenem i Ganną, także w czasowych szczękach Matteo Jorgensen z teamu Movistar. No a na, na metę jeszcze wpadł, żeby parę tych punktów do klasyfikacji zielonej zgarnąć Wout van Aert. Florian Senechal próbował te punkty mu skraść. No a to wszystko jest, no powiedzmy sobie szczerze, E, w koszulce zielonej Wout van Aert ma trzysta trzydzieści trzy punkty, drugi jest Matej Po-, Tadej Pogačar sto sześćdziesiąt cztery, a Fabio Jakobsen ma tych punktów sto pięćdziesiąt pięć. Także wiem, że niektórzy powiedzą, że sport jest piękny i nieprzewidywalny, no ale tutaj, jeżeli tak mówicie, to postawcie pieniądze na Jakobsena bądź też Pogačara na zieloną koszulkę, na pewno zarobicie dużo pieniążków w Paryżu. Co do koszulki górskiej, dzisiaj nie było tutaj jakichś wielkich rozstrzygnięć, wielkich zmian, także Geschke nadal w tej koszulce króla, pseudo-króla gór, można by było powiedzieć. W koszulce białej oczywiście Pogačar bez zmian, żółtej Vingegaard, bo tu nie było zmian w generalce, a w klasyfikacji Movistarowej prowadzi Ineos Grenadiers przed Jumbo-Vismą, a na miejscu gdzie jest Movistar? Gdzie jest Movistar? Uuu, powoli, po cichutku, awans, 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 ale będzie ciężko. Miejsce szóste w klasyfikacji Movistarowej Movistaru. No i, no i chyba tyle można powiedzieć. Miało być przewidywalny, przewidywalny etap, w sensie miała być ucieczka, była ucieczka, zebrała się mocna ucieczka, więc dojechała z ucieczki, wygrał najlepszy sprinter jednodniowy. Na jutro kto wie, no ciekawy etap, bo mamy troszeczkę znowu tych pagórków Saint-Étienne-du-Mont, no i e, finisz na takim stromym, e, stroma końcówka, kto wie, no jeżeli Tadej Pogačar jest zdesperowany i naprawdę będzie szukał tych sekund, dlaczego miałby nie szarpnąć, nie zaatakować, żeby zgarnąć może bonusy. Także tutaj, o ile dzisiaj była to, był to pojedynek między teamami sprinterskimi a um, uciekinier-, uciekinierami, jutro może być to właśnie um, pojedynek między ucieczką a łapczywym tatkiem podjadkiem, bądź też niejadkiem. E, także, tak jak powiedziałem, te, telegraficzny skrót, bo to ćwierć oka moje było skierowane dzisiaj na e, etap Tour de France, ale mam nadzieję, że, e, że coś, coś się tutaj wam w głowach rozjaśniło. Jak już wszystko wiedzieliście, to brawo, jesteście kumaci. E, a ja mogę wam tylko powiedzieć e, do usłyszenia jutro.
Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.